Na dziewięćdziesiąt procent to będzie jesiotr. Specyficznie pływa, ale wędka się pięknie gnie. Ależ, o kurde, odpalił się. <laughs> Ładny. Nie wiem.
Za ogon chyba.
Może. Albo się op- za ogon. O, to ja już się nie dziwię, dlaczego taka ciężka walka. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, kolejna przygoda z serii dwieście kilometrów do łowiska. <laughs> Dokładnie tak, kolejna, kolejna przygoda dość daleko, z całkiem sporą odległością kilometrową od mojego miejsca zamieszkania. Tak, i słuchajcie, dzisiaj lecimy na nowe łowisko, znowu w okolicach Lublina. Jest aktualnie godzina szósta, wstałem o godzinie piątej, e, ogarnąłem sprzęt, jedzenie, bo dzisiaj jest niedziela i sklepy są pozamykane. Wrzuciłem wam film i czas, słuchajcie, jechać na ryby. Mam około dwóch godzin drogi, plus minus, no pewnie bardziej plus. Na jakie łowisko to powiem wam, jak już będę na miejscu, jak mi otworzą. Mam rezerwację na godzinę ósmą, a jest godzina szósta, więc mogę się nie wyrobić. Ale słuchajcie, jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że się wyrobię, że nikt mi mojej rezerwacji nie zabierze. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, ale trzymam kciuki, żeby udało mi się tam w miarę szybko dojechać. Oczywiście z zachowaniem bezpieczeństwa na drodze i z przepisami ruchu drogowego. Ale już bez zbędnego gadania, słuchajcie, ruszam, ruszam w drogę po przygodę. Ale słuchajcie, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, to słuchajcie, mamy dla was ala konkurs, a mianowicie w tym konkursie będziecie mogli wygrać wyjazd ze mną, z Wojtkiem, z ekipą Rafisha, z ekipą Łowcy Lucia i z ekipą Lubimy Duże Sumy. Od dwunastego do czternastego, słuchajcie, jedziemy na Wisłę całą ekipą. Będziemy tam polować na duże sumy i dwie osoby, które przyłączą się do zbiórki charytatywnej w ramach nagrody, wygrają, słuchajcie, wstęp na nasz wyjazd. Jeżeli chodzi o zbiórkę, to zbieramy pieniążki na wózek dla Kacpra. Link do zbiórki macie, słuchajcie, w opisie. Na kanałach Lucia i Lubimy Duże Sumy będziecie mieli wszystkie informacje odnośnie konkursu, także tam was zapraszam. Z mojej strony to wszystko i miłego oglądania.
Jestem chyba na miejscu, słuchajcie. Idę teraz do jakiejś budki, dowiem się wszystkiego. No tu na ogół ładnie się wszystko prezentuje, jest taki wielki parking, fajny dworek. Idę nad staw, zobaczymy. Udało się, słuchajcie, dotarłem na łowisko Siemień i nawet zakupiłem wózeczek. Wypożyczyłem, no nie zakupiłem, ale wypożyczyłem, no bo ja mam trochę sprzętu <laughs> zawsze ze sobą i nie wiem, czy ja się w ogóle zabiorę na raz. Mam szczerą nadzieję, że tak, bo tego sprzętu jednak mimo wszystko, że to method feeder, to wziąłem naprawdę sporo, bo jest tam kołyska, jest singer, jest sling, podbierak karpiowy, no już tego małego podbieraka nie brałem, no bo jak tutaj są jesiotry, to... Bo ogólnie przyjechałem tutaj na łowisko jesiotrowe. Tutaj są trzy łowiska, karpiowe, sumowe i jesiotrowe. No i pani poleciła numer, stanowisko numer osiemnaście, także idę na stanowisko numer osiemnaście. Trochę sprzętu jest, ja nie wiem, jak ja to zabiorę w taki malutki wózeczek. Będzie ciężko. Dobra, słuchajcie, a więc jestem już nad wodą na stanowisku numer osiemnaście. No i powiem wam, że ludzi jest sporo, naprawdę jest bardzo dużo, no ale jest niedziela, także wszystko jasne. <laughs> Na początku zaczniemy sobie od rozrabiania zanęt i peletu. Zaczniemy standardowo od peletu. Pelecik Soulbites. Mam zamiar siedzieć cały dzień, ale na razie nie rozrabiam jakoś mega dużo tej zanęty. Do mieszanki pójdzie karp amur, zanęta. Resztki, które mi zostały. Jedna, druga oraz zanęta gruba ryba.
Teraz muszę to namoczyć. No jest lekki wiatr, nie powiem, że nie. Lekki wiatr jest. Nawet można rzec ogromny. Mamy już rozrobioną zanętę, teraz trzeba ją przesiać, więc standardowo wszystko na sito i do wiadra. Jest tu naprawdę sporo ludzi, więc na razie nie chcę używać kamery głównej, żeby nie peszyć tutaj wszystkich dookoła. Muszę sobie poradzić z GoPro póki co. Odlejemy wodę z peletu, bo widzę, że fajnie nasiąkł. Przesianie tej zanęty będzie trochę czasochłonne, także nie będę was zanudzał i widzimy się, jak już ją przesieję. Zanęta fajnie już przesiana. Wsypujemy do wiadra resztki. Mieszamy. I teraz słuchajcie, dodajemy dip drób. Wymieszamy to wszystko tak, żeby zrobiła się mocno śmierdząca zanęta z fajnym kolorkiem, bo kolorek fajny już ma. No już fajnie śmierdzi. To mi się podoba. Pelecik też już ładnie rozrobiony. Odleję z niego resztę wody, której już chyba nie ma. <laughs> Także dobrze. Wsypujemy i mieszamy. Pięknie. Dobra, więc słuchajcie, na pierwszy ogień poleci słodka przynęta, a na drugi śmierdziuch jakiś. Aktualnie zakładam dy- od Dynamite ananas banan przynętę waftersika, ze względu na to, że spisuje mi się na ostatnich wyprawach, więc zobaczymy, jak tutaj będzie. Czy tutaj też się spisze. Mam lekko większy hak tutaj na jednym zestawie, właśnie pod tą przynętę, haczyk ósemeczka na gumkę. Obkroimy tą przynętę fajnie, cyk. Coś pięknego. Teraz żeby to na gumkę weszło ładnie. Będzie idealnie wręcz. Oho, no powiem wam, że nie fajnie, bo fala jest w moją stronę, więc będzie ciężko. Jak na razie nęcił tą wędką nie będę, drugą sobie będę nęcił obie miejscówki. Jedna wędka będzie bardziej na środek, druga pod ten brzeg, no bo tutaj nie mam za dużego pola do popisu, dookoła wszędzie wędkarze, a jednak muszę dać im przestrzeń <laughs> do łowienia, więc nie będę chamem. Jedną wędkę zarzucę po prostu tutaj sobie na wprost, holują sobie co chwilę ryby. Widziałem już karasia, ktoś wyholował, także inne ryby prócz jesiotrów tutaj są. Pani mówiła, że również są karpie, także będzie okej, myślę. No przejechałem dwieście kilometrów. Są tu jesiotry do dziesięciu kilo, więc jeżeli złowię takiego dziesięciokilowego jesiotra, to to będzie moja życiówka na sto procent. A na takim kiju zabawa z taką rybą myślę, że będzie piękna. Trzymam kciuki, żeby udało mi się złowić taką rybę. Wy też trzymajcie, bo na pewno to nie będzie łatwe. Hamulec ustawiony. Robimy rzut. Niedaleko.
Coś w tym stylu. O, tam się jesiotr spłoszył. Naprzeciwko mnie. O, i tu też. <laughs> Co jest? Niestety tripoda nie wziąłem. Nie wiedziałem, że tutaj będą pomosty. Myślałem, że tutaj będą normalne stanowiska i mam podpórki tylko. Ale myślę, że będzie okej. Najgorszy jest fakt, że mi się sikać chce, a tutaj nie ma kompletnie gdzie się wysikać. Do tej to jest strasznie daleko. No nie pomyślałem przed łowieniem o tym. Niestety. Będę miał nauczkę, będę musiał całe łowienie siedzieć. Także lekcja dla was. Sikajcie przed łowieniem. <laughs> Okej, teraz lecimy z drugą wędką. Tutaj użyjemy jakichś mniejszych przynęt. Jeszcze nie wiem jakich. Co tutaj mam? Co tutaj... Może by tak pelet ochotka założyć? Możemy przetestować. Zobaczę, czy coś się będzie działo. Ostatnio kupiłem to, jak byłem w województwie świętokrzyskim, więc przydałoby się potestować. Tutaj koszyczek przerobiony, ucięty, bo był taki, wiecie, rzeczny, jak możecie zobaczyć. Inaczej on wygląda niż te normalne, ale skończyły mi się te zwykłe. A wczoraj już sklepy były zamknięte, więc muszę testować, próbować na ten. <laughs> Nie mam innego wyboru. Mam naprawdę już mało koszyczków. A jak ten zerwę, to już będzie katastrofa. Zarzucę sobie to tutaj blisko i nęcił będę później. Na razie chcę chwilę odpocząć, bo zmęczyłem się tym targaniem wózka. I to bardzo. Oh. No i coś takiego, tak się prezentuje moje stanowisko. <laughs> Lubię strasznie robić w tych wiaderkach, słuchajcie, rozrabiać zanętę, bo później mogę je przykryć i mi zanęta nie wysycha. Jak na razie sobie tutaj ogarnę stanowisko, trochę poczekam, zobaczę jak będzie z braniami i w razie czego będę zaraz nęcił. Moje typowe śniadanko na rybach. Białeczko i banan. Ale tu jest małych rybek. No i jak to powiedziałem, wszystkie uciekły. <laughs> Mam jedno zasadnicze pytanie. Jak? Jak? No, co prawda jesiotr to nie jest, ale już karasia mamy. <laughs> To już nie dziwię się, że było tylko jedno branie i tyle. Jest karaś, pierwsza ryba. Branie. No nie, chyba nie ma ryby. No nie. Ajajaj. Ale było branie znowu na ananasa.
Ogólnie to słuchajcie, sporo osób mnie tutaj rozpoznało nad tą wodą, co mnie bardzo cieszy, bardzo cieszy. Fajnie było z wami pogadać. I też dwie osoby poleciły mi parę przynęt na to łowisko. Jedna mówiła, że na ananasy dzisiaj biorą, dlatego ananas. A druga mówiła, że tutaj jej się dobrze sprawdzają larwy rafiszowe, truskawka. Także testujemy. To nie jest kaczka.
A ja akurat tutaj osiadałem, a Piotrek mówi, że zajęte.
No. No, rezerwację zrobiłem. To może być ładna ryba. A jeszcze będzie się chciał pobawić. Obym wyciągnął.
Ja w tamtym roku, jak tam byłem, to dwa, dwa, dwa te stanowiska dalej.
O, ładnie muruje. To będzie jesiotr.
Jesiotr?
Ta.
Ucieka tak.
Na dziewięćdziesiąt procent to będzie jesiotr. Specyficznie pływa. Mm. Ale wędka się pięknie gnie. Mm. <laughs> Ależ, o kurde, odpalił się. <laughs> Ładny.
Za ogon?
Nie wiem.
Za ogon chyba.
Może. Albo się za ogon. O, to ja już się nie dziwię, dlaczego taka ciężka walka. To muszę go delikatnie holować w takim wypadku. O, haczyk jest mały, bo ósemka. A nie, wydawał się większy. Nie jest duży. I tyłem do podbieraka. <laughs> Pięknie. Dzięki. Mamy waleczną rybę. W, a, w kołysce jest waleczna, ale pewnie w wodzie już nie, nie będzie chciała odpłynąć. Pierwszy jesiotr. No ale w końcu łowisko jesiotrowe. I po to jest kołyska. Gdyby zapiął się prawidłowo, to by tak teraz nie szalał. Ale jest. Zapięty za ogon. Dosłownie za ogon. Pierwszy jesiotr. Dobra, nie będę go męczył, lecę z nim od razu do wody. Wypuszczamy go. O, płyń. Nie chcę odpłynąć. O, poszedł. No a więc pierwszą rybę, pierwszą rybę, no drugą rybę podhaczoną mamy na larwę truskawkę. I dałem, słuchajcie, jednemu chłopakowi też tą larwę i złowił karasia, także, tylko że u niego już nie podhaczona, a normalnie złowiona za pysk, także może to będzie przynęta tego łowiska, słuchajcie. Może, może, a może będzie. Ja ogólnie, słuchajcie, utopiłem nożyczki. No tu jest taki pomost, że ciężko było nie utopić czegokolwiek. Boję się, że utopię telefon albo kamerę. Wtedy to już będzie tragedia. Bez telefonu nie wrócę, a bez kamery nie nagram filmu. Mimo wszystko jest dobrze, mamy jednego jesiotra już na koncie i karasia. Ja czekam, słuchajcie, na kolejne ryby. Zamienię sobie zaraz tą przynętę ananasową na jakiegoś ringersa, jeżeli nic się nie będzie działo, bo jak na razie jest cisza totalna. I zobaczymy. Jest branie, jest branie, jest branie. Siedzi, siedzi ryba. Coś siedzi, słuchajcie. Znowu na larwę. I to nie jest mała ryba. I to jest jesiotr. Mały jesiotr jednak. No nie. Ale jest kolejna ryba. To mnie bardzo cieszy. Ależ wariuje na kiju. Ale wariat.
Ło, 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 ależ wiatr. No jest tuż, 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 tuż pod brzegiem. No jest to waleczna ryba. <laughs> Dlatego ja lubię strasznie z jesiotrami się bawić. No i jest kolejny jesiotr. Mamy kolejną rybkę. Patrzcie, jak zassała larwę. Coś pięknego. Jest kolejny, słuchajcie, jesiotr. Malutki bardzo. Strasznie szorstki. Naprawdę bardzo, bardzo szorstki. Piękna rybka. Na larwę. Wypuszczamy go i lecimy dalej. O, poszedł. Ale idzie.
To bez podpórek, tak?
No.
Ej, ej, tam druga też.
A to wjechała w to. Jasny gwint i wszystko poplątane będzie. Oho, ho, ho, ho. Aż wyjdę do tej ryby. Będzie coś ładnego w końcu.
Podebrać ci?
No jeżeli możesz, to dawaj. No, na razie nie chcę się pokazać. Coś pięknego. Ale specyficzną walkę ma ta ryba. Ja nie wiem, ile razy już przez ten feeder przepłynęła. O, to walczy jak jeść, ten, jak amur normalnie. Ło, ło. Co jest grane? Jesiotr. Ale walczył pięknie, no.
I co na to larwa?
Tak, cały czas na larwy. No i pięknie. Dzięki wielkie. No i słuchajcie, jest kolejny jesiotr. No siedem osiem kilo może mieć. Tak mi się wydaje. Jest piękny, piękny jesiotr. Znowu na larwę. Cały czas na larwy. Zrobiłem sobie teraz, słuchajcie, feedera klasycznego jeszcze na drugiej wędce. No ale zobaczymy. Jak na razie larwy wygrywają. <laughs> Lecę wypuszczać go od razu.
Czy odpłynie? O, jeszcze trzeba go trochę pomęczyć. O, pięknie. Jest. Idzie, słuchajcie, ryba. Na... A, co to jest karp? Co? <laughs> Jaki mały. Co jest grane na fiderka? Patrzcie, jaki mały karpik. Nigdy nie widziałem takiego małego karpia. Jaki piękny. Ale cudo. Patrzcie na tego giganta. Nawet nie mam go jak zaprezentować. Ależ bydle. Życiówka stawu. Mamy to. Płyń, maluchu. Rośnij. Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj teraz ach, zakładam te pineczki, bo zostały mi z ostatniego odcinka z dzikiej wody i nie są one żywe, <laughs> ale złowiły mi karpika, także próbuję dalej. Jedna wędka będzie na dużą rybę, a tu będzie fiderek. Jeżeli będzie się na niego coś działo, to po prostu będę sobie na niego łowił, bo ten karpik był śmieszny, ale może coś innego uda mi się jeszcze dorwać. O, chyba coś idzie, chyba coś idzie. Jest kolejna ryba. O, co tym razem? Co to za rybsko? Ale ładny karp, patrzcie to. Jaki ładny, ale ma łuski piękne. Ale śliczny. Płyń. Bardzo bliziutko łowię te ryby, naprawdę. To jest tyle tej drobnicy. Chcę zobaczyć, czy cokolwiek innego prócz karpi tu złowię. Na to. O, jakie branie. Jest kolejny karp. O, ale ten już taki upasiony trochę, no. Maluch, ale upasiony. Fajny, fajny. O, siedzi, siedzi, nawet brania nie było. O, koń! <gasps> Nowy gatunek. Mamy to. Haha. No niby okoń, a brania nie było. Taki okonek <laughs> leci do wody. Czy siedzi ryba? O, siedzi, siedzi, siedzi. Czy to jest karp czy karaś? Karpik. Karpik z pełną łuski. Tu ma wąski karpik, ale fajny. Malutki, grubiutki, śmieszna ryba.
Podbiorę się.
Ach, dobra, no to chodź. Siedzi kolejny, ale jedzie. Raczej nie będzie duży. Ale walczy śmiesznie. Poczekaj chwilę jeszcze. Kółeczko musi zrobić.
No i super. Dziękuję bardzo. Ale ten ma płetwę. Jakąś taką śmieszną. Coś mu się stało, no nie. Biedna ryba. Mamy kolejnego, słuchajcie, jesiotra z tuningowaną płetwą. Spoiler na płetwie. Ale ten jakiś jaśniejszy jest. No. Fajny, fajny. Bardzo ładny. No ale mały. Znowu na larwę. Cały czas ta sama przynęta, non stop. Lecę, wypuszczam go do wody.
A zerwał ci się jakiś zestaw czy coś?
Nie, nic mi się nie zerwało, jak na razie.
No to my tam jak po- potem poszliśmy iść, tak siedzimy, siedzimy. Ja stwierdziłem, jak tu nic nie bierze, to zarzucę tam za siebie, co nie?
O,
No i tak złowiłem jednego karpia, potem drugiego.
o pięknie, poszedł. <sighs> Ogólnie słuchajcie, jest taka akcja, że ja już zakończyłem łowienie i tutaj wam puszczę fragment, gdzie do wody wpadł mi mój zegarek. No, całkiem fajny. O kurde! I słuchajcie, jeden z widzów, gdy mu o tym powiedziałem, że wpadł mi tam zegarek, wyłowił go dla mnie. Więc idę dać mu teraz trochę prezentów za to, że go wyłowił, no bo naprawdę ten zegarek niesie trochę wspomnień ze sobą, a więc idę dać mu teraz trochę, trochę, trochę rzeczy.